Alicja Lenczewska. Myśli na każdy dzień. trzeciego września. Ja daję zasady postępowania. Wyjaśniam przyczyny. Ukazuję dobro i zło. Podtrzymuję, podnoszę, prowadzę. Nie mogę jednak iść za ciebie. Niezbędny jest twój wysiłek stawiania kroków, trud i dobre chęci. Upór niezależny od okoliczności. Nade wszystko potrzebna jest ufność. Choć droga twoja jest niezbyt widoczna. Z ufnością musisz stawiać kroki także po omacku. Wierząc w moją pomoc. Twoja wiara sprawi, że każdy krok będzie dobry. I twoja wiara sprawia, że każde słowo, które zapisujesz, jest słowem prawdy, danej ode mnie.